Możesz już, bo się kręci. No, rzucasz? A.
Nie wyszło.
Nie wyszło, nie wyszło. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ale generalnie chodzi o to, żeby, żeby było, czy pies chodzi na czterech, na trzech. O to chodzi.
P. Boże, jak to śliskie.
No. Dobra, dobra, dobra. O, piękny odskok. No, dobra, dobra.
Dało radę?
Dało radę, tak. O to właśnie chodzi.
Teraz akurat coś podskoczyła, ale
P, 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 P.
No, o. I teraz łapka idzie już w górę. Dobra. No, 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 trzeba się pochylić. Trzeba, tam nie jest łatwo.
nie wiem, on się boi.
Mhm. Dobra, dobra, dobra.